Siemaneczko, z tej strony Techniczny. Słuchajcie, udało mi się zainstalować Red Hat Enterprise Linux 10. Oczywiście system już jest aktywowany. I teraz słuchajcie, mam na pokładzie Gnoma, poinstalowałem jeszcze sobie, dodałem Flatpaki. Wiem, że większość z Was powie, techniczne Flatpaki to są do niczego. Ja się z tym zgodzę, ale jak na moje Flatpaki, na moje to działa. Naprawdę programy działają stabilnie, więc nie mogę narzekać. Oczywiście chcę Wam tylko pokazać, że po 20 paru latach wróciłem do Red Hata, który bazuje, uwaga, na Fedorze. Nigdy odwrotnie, bo Fedora jest poligonem doświadczalnym firmy Red Hat i oni wtedy testują wszystkie repozytoria. Oczywiście możecie sobie pobrać system, jeżeli chodzi o Fedorkę, a jeżeli chodzi o Rocky Linuxa i Almę, to są kolejne dystrybucje, które korzystają z repozytorium, rzecz jasna, Red Hata i możecie sobie spokojnie używać tych systemów, bo one są darmowe i tworzone przez społeczność. Natomiast jeżeli chodzi o Red Hata, to myślę, że po 20 paru latach powrót jest jak najbardziej możliwy. Także myślę, że taka ciekawostka w tym szorcie, słuchajcie, będzie dla Was po prostu na czasie. I pomyślałem sobie, że rzecz jasna Red Hat, skoro czerwony kapelusz jest na tyle naprawdę sympatycznym i bardzo przystępnym systemem, to powiem Wam szczerze, że ten system naprawdę działa. Działa to płynnie, nic się nie psuje, więc zarejestrowałem swoje konto. Wy też możecie. Jeżeli macie jakieś problemy, to oczywiście zapraszam Was na Discorda, gdzie możemy sobie o tym porozmawiać. Link będzie w opisie. Przy okazji pozdrawiam Sapera, Saperową, Zorkmysta i całą gamę twórców i także twórców na TikToku. Słuchajcie, jak macie ochotę, to zapraszam też na TikToka, Techniczny84. Zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie i zaobserwujcie mnie na TikToku. Także dziękuję Wam za wszystko. Komentujcie, dajcie łapki w górę i udostępniajcie moje materiały na YouTubie i na TikToku. Na razie, cześć!